Ciągle staram się powiększać ilość polskojęzycznych treści w ogromnej przestrzeni internetowej. Dzisiaj jest piątek, dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ciągle staram się powiększać ilość polskojęzycznych treści w ogromnej przestrzeni internetowej. W niniejszym wpisie podzielę się kilkoma ze swoich poglądów i spostrzeżeń związanych z powiększaniem ilości polskojęzycznych treści w internecie. Przez ostatnich dziesięć miesięcy już troszeczkę powiększałem całkowitą ilość polskojęzycznych treści w internecie, do której tworzenia chyba głównie przyczyniają się obywatele Polski. Według różnych źródeł wśród około czterdzieści milionów obywateli Polski blisko dziewięćdziesiąt procent ludzi korzysta z internetu, więc można obliczać, że około trzydzieści sześć milionów obywateli Polski korzysta z internetu. Tylko że wydaje mi się, że członkowie Polonii Zagranicznej nie zostali obliczeni w tym. Nie wiadomo, ilu obywateli Polski lub ilu członków Polonii Zagranicznej regularnie tworzy i publikuje polskojęzyczne treści w internecie. Przypuszczam, że przynajmniej kilka milionów osób polskiego pochodzenia aktywnie przykłada się do takich kreatywnych działań, czy w formie pisemnej bądź ustnej. Niezależnie od obecnej lokalizacji twórców polskojęzycznych treści, większość z nich prawdopodobnie pochodzi z Polski, więc dochodzę do wniosku, że należę do zdecydowanej mniejszości. Jestem jednym z tej mniejszości, która oddaje się takim działaniom leżącym poza zasięgiem pasywnej nauki języków. Pragnę, aby moje skromne, choć nieustępliwe wysiłki tworzenia swojej wyjątkowej odmiany polszczyzny przyczyniły się do zwiększenia całkowitej ilości polskojęzycznych treści w ogromnej przestrzeni internetowej, którą dominuje język angielski od samego początku istnienia internetu. Tworzę swoje polskojęzyczne wpisy zgodne z czterema zasadami, które sobie ustaliłem, aby wyróżniły się i nie tonęły w przytłaczająco wielkiej ilości bezwartościowych i nudnych anglojęzycznych treści stworzonych przez niedojrzałych uczniów pochodzących ze wszystkich kątów świata.